Dzisiaj wybieramy się z wizytą do Polskiego Instytutu Naukowego tutaj w Nowym Jorku, który znajduje się na Manhattanie. Zobaczymy, co znajduje się w zbiorach Instytutu, jak powstał sam Instytut, a także zwiedzimy cały budynek. Zaczynamy.
Polski Instytut Naukowy w Ameryce powstał w 1942 roku z inicjatywy kilku uczonych związanych z Polską Akademią Umiejętności w Krakowie. Byli wśród nich Oskar Halecki, historyk, Jan Kucharzewski, historyk i polityk, Wacław Lednicki, literaturoznawca oraz Bronisław Malinowski, socjolog. Instytut miał pełnić funkcję takiej kontynuacji Polskiej Akademii Umiejętności w czasie wojny na uchodźstwie i głównym celem i misją Instytutu, do tej pory zresztą, jest promowanie nauki i osiągnięć polskich naukowców na świecie. Znajdujemy się w archiwum. Tutaj mamy część naszych opracowanych zbiorów. Jak już wspomniałam, jest to 77 zespołów. Przygotowałam tutaj, żeby pokazać jakby różnorodność naszych archiwaliów, że nie tylko są tutaj dokumenty, ale również zdjęcia. Przygotowałam Wam tutaj pokazać różne zdjęcia z wydarzeń, które były w Polskim Instytucie Naukowym. Na przykład mamy tutaj zdjęcia z wizyty Karola Wojtyły z 79 roku, który później został papieżem. Mamy również tutaj zdjęcia z wieczoru autorskiego Czesława Miłosza. W ogóle bardzo dużym wydarzeniem było, kiedy Czesław Miłosz w 1980 roku otrzymał Nagrodę Nobla, ponieważ Miłosz był członkiem towarzystwa. Mamy również w kolekcji polskiej legislatury w Rio de Janeiro i to jest ciekawe, ponieważ mamy maskę pośmiertną Kornela Makuszyńskiego. Kornel Makuszyński, autor znanej nam bajki o przygodach Koziołka Matołka. W tej chwili mieścimy się na 30. ulicy na Manhattanie, w kamienicy. Jesteśmy tutaj, ta siedziba jest od połowy lat 80. Wcześniej mieściliśmy się na 66. ulicy na Manhattanie. Instytut na 66. ulicy był przez około 20 lat, od 1960 roku.
Wcześniej też siedziby też się troszkę zmieniały, natomiast zawsze siedziba Instytutu mieściła się na Manhattanie, nigdy nie mieściła się dalej. Kolejnym ciekawym zespołem, jaki mamy, to jest to spuścizna Jana Lechonia, poety. Są tutaj, ta spuścizna jest bardzo osobista. Są tutaj listy Jana Lechonia. Na przykład mamy jego, a także te, które on otrzymywał, więc zdjęcia. Są to zdjęcia jego, jego przyjaciół, jego rodziny. To jest Kazimierz Wierzyński, przyjaciel Lechonia, również poeta. Tu mamy twórczość Lechonia, jego wiersze, a także ciekawe szkice. Sobie lubił rysować. O, a to jest bardzo ciekawe, ponieważ są to listy do Lechonia napisane przez jego mamę. Dziecko moje najdroższe, zamilkłeś, tak? I w każdym razie mama tutaj wyraża troskę o stan zdrowia Jana Lechonia. Misją Instytutu jest promowanie nauki polskiej i polskiej myśli naukowej na świecie. Instytut robi to poprzez wydawanie kwartalnika naukowego. Na początku był to biuletyn Polskiego Instytutu Naukowego w Ameryce. Od 1956 roku zastąpił go The Polish Review. Jest to kwartalnik naukowy, który publikuje prace polskich naukowców w języku angielskim, aby promować ich na świecie. Taką ciekawostką jest, że The Polish Review publikował przekłady Olgi Tokarczuk, dzięki czemu amerykańska społeczność mogła sobie przybliżyć twórczość naszej noblistki. Oczywiście konferencje naukowe. Konferencje towarzyszą Instytutowi od początku powstania, od 1942 roku. Organizowane są konferencje w różnych miejscach. Towarzyszą temu różne panele. Panele oczywiście powiązane są tematycznie. Są prezentacje, towarzyszą temu również jakieś wydarzenia kulturalne. Zawsze jest jakiś gość specjalny.
Przez ostatnie 10 lat był to Boston, Waszyngton, Warszawa, Kraków. Od 1995 roku jest również na zakończenie konferencji są również rozdawane nagrody Piasy. Są to nagrody, które honorują za wybitne osiągnięcia w dziedzinie nauki. Są to różne dziedziny. Historia Polski i Europy Środkowo-Wschodniej, nagroda imienia Oskara Haleckiego z dziedziny socjologii, nagroda imienia Bronisława Malinowskiego, nauk humanistycznych, nauk stosowanych. Dostęp do rzeczy zdigitalizowanych jest na stronie w zakładce Digital Collection i one są dostępne dla wszystkich. I należy też wspomnieć, że dzięki współpracy z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwem Narodowym, który współfinansuje różne nasze projekty, też ten proces digitalizacji odbywa się i w tej chwili mamy dwa takie fajne projekty. Jednym z nich są zdigitalizowane obrazy, a w zasadzie rysunki, bo to są głównie akwarele pani Stanisławy Nikodym. Pani Stanisława Nikodym była matematykiem, ale również malowała. I ciekawostką jest to, że Stanisława Nikodym jest pierwszą Polką w Polsce, która otrzymała tytuł doktora z dziedziny nauk matematycznych. Drugim jeszcze programem, naszym projektem, one wkrótce będą dostępne na stronie internetowej Instytutu. Są listy czytane. Tworzymy taką stronę rec.piasa.org. Tam będą materiały audio-wideo. W tej chwili mamy kilka listów czytanych przez rektorów. Są to wybrane listy Tadeusza Sułkowskiego, który był poetą i żołnierzem Armii Polskiej. Jest to o tyle fajne, że oprócz tego, że te listy można słuchać, jednocześnie można je też czytać, ponieważ tekst tego listu jest na tej samej stronie. One są udostępniane w formie podcastów, więc można je też słuchać poprzez aplikację Google Podcast, Apple Podcast, a także na Spotify. W tej chwili biblioteka liczy około 20 tysięcy woluminów. Są to książki uzyskane głównie z darów. Mamy niewielką kolekcję starodruków. Jeśli chodzi o zasób archiwum, w tej chwili są to około 77 zespołów. Jest to około ponad 12 tysięcy jednostek archiwalnych. Jedna jednostka archiwalna to jest jedna teczka. Tak, oprócz tego mamy zbiory specjalne, mamy obrazy, prace, mamy zdjęcia, mamy mikrofilmy. W tej chwili współpracujemy z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwem Narodowym, które współfinansuje nam projekty digitalizacyjne. Wychodzimy tutaj naprzeciw ludziom, chcemy pokazać nasze zbiory online, dostępne dla każdego. Instytut funkcjonuje dzięki właśnie składkom członkowskim, ale jeśli ktoś by chciał zasponsorować, na stronie internetowej jest taka możliwość, że można umieścić jakąś małą lub większą dotację dla Instytutu. Członkami Instytutu mogą być, są to głównie naukowcy ze środowisk akademickich, medycznych, prawniczych. Członkami Instytutu mogą być również osoby, które chcą mieć wpływ na Instytut, ale również studenci. Na stronie internetowej, przez stronę internetową można wypełnić formularz, żeby należeć do towarzystwa. Mamy w Instytucie około 800 członków stałych z różnych miejsc na świecie, głównie ze Stanów Zjednoczonych, ale również z Polski, Kanady, Niemiec.
Chciałam bardzo podziękować pani Magdzie za dzisiejsze zaproszenie, za zaproszenie nas, naszego kanału Nowy Jork po polsku tutaj do Instytutu, który znajduje się w Nowym Jorku. Myślę, że bardzo nam się podobała cała wycieczka po całym instytucie. Także dziękuję jeszcze raz za zaproszenie i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłości.
Również dziękuję i zapraszam na wszystkie wydarzenia, które organizowane są tutaj w Instytucie.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.